Z tej strony Stanu Jones i dzisiaj nagrywam z Fortnite. A ten czerwony krąg, który widzicie na ekranie, to taki customowy celownik. W ogóle go polecam, bo to jest od Aim Assist. Możecie to znaleźć <clears throat> darmowy, ten celownik jest za darmo, ale możecie mieć też e, płatne i tam masz ty, takie celowniki typowo do snajperki i tak dalej. No więc naprawdę polecam. Fajnie się ten. Fajnie się z tym gra. Nie powiem, że nie. Może i tak mam słabego aima, ale to inna sprawa. Szybko na posterunek enklawę. A tak w ogóle jak widzicie, widzowie, albo już nie widzicie, ale idę na posterunek enklawę. Czyli dokładnie tu. Ale okej, nie ma. Wracamy. Będziemy sobie tutaj pogrindujemy. Czekajcie. O! Nie! Chodź, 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 chodź. Dobra, jestem tu sam, to cały, tu w miarę git. Ale mamy snajperkę. Czekaj. Nie jestem tu sam? A co ci ciekawego? Gdzie jest ten typo? Tam jest typo. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Come on! Co jest? Aha. No nie, no pierdzielę takich ludzi. No nie wierzę w tych ludzi. I grają... Nie. W gotowości. Więc na sam koniec to dosłownie na najdalszą lokację. To jest i tak daleka lokacja, a tu jest typ. Nie wierzę w to. Dobra, widzowie. Widzimy się, jak mnie wczyta. A jednak, widzowie, jeszcze teraz wam pokażę. Mamy obecnie sześć subskrybentów, więc jest dobrze. Zachęcam do subskrybowania i widzimy się, jak mnie wczyta. No widzowie, jeszcze do nas dołączył Kosmita,
Siema, siema.
więc będzie ciekawiej.
W ogóle mam złoto jeden i osiemdziesiąt trzy procent sobie wbiłem wczoraj.
To dobrze, to ci pomogę wbić złoto dwa. I widzowie, możecie wpadać na mój kanał, bo nagrałem nowy odcinek, ponad trzydziestominutowy.
O! O, też może sobie wpadnę do ciebie na filmik.
Ja pewnie do ciebie też na ten filmik. Zobaczymy, jak wyjdzie.
No.
Zobaczmy, ile ty masz filmików w ogóle, czekaj.
Chyba sześć, ale sześć subskrybentów, więc jest dobrze.
A.
Nie powiem, że nie, nie powiem, że tak.
A jak, jak to się nazywa kanał?
Stanu Jones.
Ale bez spacji?
Czy, yy, z spacją, czekajcie widzowie. Bo, spacją.
Staju, Stanu Jones?
Tak, ale z małej Jones.
A Stanu z dużej?
Tak. <laughs>
Czekaj. Stan Jones. No i trochę będę scrollować.
No pewnie tak. O, ty może bym sobie zagrał może? Chociaż jakiś mały by się przydał. Widzowie, nie umiem się zdecydować. Może taki mieczek? O. O, dobra, idealne.
Wyświetlił mi się jakiś Stan Jones, który ma tysiąc pięćset filmików i sto trzydzieści pięć subskrybentów.
No to nie ja na pewno.
O, mam! A nie. Stan Jones, Stan Jones dziewięć subów, Stan Jones dwa suby, czterdzieści filmów, Stan Jones jeden subskrybent, czterdzieści dwa.
Nie, ja mam sześć subskrybentów. Przed chwilą pokazywałam widzom. Zobaczcie, i sześć filmów.
Czekaj. Dobra.
A to w ogóle w sumie nie zapowiedziałem, co, jaki będzie temat. W sumie jak teraz wbił do nas kosmita, to możemy nagrać na rankedzie od biednego do milionera, czyli e, od szarych broni zaczynamy i co killa, e, albo co dwa, co dwa e, zmieniamy ten, e, zmieniamy broń o jedno wyżej.
To dwa. To dwa się grało. No i chłopie, wypada ci z pierwszej skrzynki z, y, y, złota, y, złota pompa najlepsza.
Wiem, tak jest zawsze, no ale...
Stan Jones, Stan Jones, Stan Jones, Stan Jones, Stan Jones, Stan Jones. Ani jednego Stanu Jones nie widziałem.
<laughs> O, widzę, że Shimi wchodzi, ale dobra, ciul.
Stan Jones,
Jak nagrywam, jak nagrywam w dwójkę.
Stan Jones. Nie, wkurza mnie to, że sami Stan Jones.
Stan Jones, Stan Jones. A jak, jak, jaką ty masz ikonkę?
E, S e, fioletowe.
Fioletowe S, dobra. Ty masz Stanu, tak?
Tak. A wiecie w ogóle, widzowie, skąd się wzięła nazwa Stanu? Bo po prostu e, opowiem wam w sumie. Kiedyś e, mama do mnie mówiła, e, e, czekajcie, Stanu majonez i stąd ja sobie trochę zmieniłem. Ja i teraz jest Stanu Jones, więc
Znalazłem kogoś Stan Jonas, pięć subskrybentów, cztery filmy.
nie, ja mam sześć filmów
A nie, bo to jest pomarańczowy stan, to nie. Stan Jonas, poma- y, ty masz S w pomarańczowym, w, ko- y, w fioletowym.
fioletowe, no.
Nie, to nie on.
Dobra, widzowie, mam to w dupie, lecimy na...
Bo ja wiem, znajdę. To...
Hmm, dobra, na bazę. Na bazę polecimy. A czemu by nie?
O P, powiem ci tyle. Prawie przypadkiem przeknąłem i YouTube ci zblurował, wywalił ten filmik.
Aha.
Jakbyś dał przeznaczony dla dzieci. Ja zawsze daję nieprzeznaczone dla, dla dzieci, dlatego żeby mi mogli pisać wiadomość, yy, ten.
Komentarze.
No. Komentarze.
No, też tak myślę, że będę za, za niedługo robił, e, żeby też mogli mi pisać komentarze. I możliwe, że ten film właśnie będzie z komentarzami, e, więc piszcie, e, jaki chcecie następną, e, następny film.
Ja, ja tylko chyba raz czy tam dwa razy dałem pomyłkowo przeznaczone dla dzieci i przez to nie dało się pisać. A na telefonie to normalnie po, po prostu to pomijam i da się pisać i nie zaznaczam, czy przeznaczone dla dzieci, czy nie. A, a że wrzucam przez komputer, to
No właśnie, też wrzucam przez kompa, więc... Ej, ej, ludzie jeszcze tu lecą.
musisz wybrać.
Czekaj, czekaj, czekaj. O Boże.
Opijam!
Ej, mam le... O dobra, już jest.
Ja miałem najlepszy lewik szarymi brońmi tylko.
Kurna, nie mam żadnej szarej broni.
Tak? No a mogę mieć jedną niebieską broń w ekwipunku, ale z niej nie korzystać.
Możesz mieć w ekwipunku, ale nie korzystać. Dobra, ja się leczę.
No to dwa czy jeden kill?
To dwa, dwa, dawaj. W sensie, że... No dwa będzie ciekawiej.
W sensie to było. Nie, tak jakby.
To bierz jak chcesz. O, mam szary pistolet. Szkoda, że szary...
Ja mam szary karabin i niebieską pompę, dlatego jej nie chciałem wywalać.
O fuck, ja mam tu typa. Ja nie chcę. Mam tylko pistolet.
A on, ja go tu gdzieś mam.
Szara pompa, dobra. Ja mam już full nie?
Aha.
Dobra, szybko.
Ej, wierzę w sumie. Ej, czy tutaj jest statek? Powiedz, że tutaj gdzieś jest statek.
Tego bota wypadnie jakaś zielona broń, czy nie?
Gdzie jest ten typo?
Nie, dobra, niebieska. Ej, a leczenie się nie liczy, prawda?
Co?
Leczenie się nie liczy.
Leczenie się nie liczy. Leczenie możemy używać. Dobra, dostał dziewięćdziesiąt dziewięć na White'a. Dobra, leży.
On mi? What?
Ja mam pierwszego killa.
Tak? Ja też.
Jest!
Ej, a liczymy razem kile, czy pojedynczo?
Nie, oddzielnie, oddzielnie.
Kurde.
No wiem. Ale to by było za łatwe.
Ale to tutaj sobie zaznaczę, że mam zielony lód.
Czekaj, a co jest po tym? W sumie co jest po szarych? Zielone?
No.
O fuck, kolejny.
A zielonych właśnie jest w miarę mało.
Wiem, ale... Przyszedł po kartę, mam, mam tu typa.
To musimy robić...
Widzowie, ale ja się pocę, ale ja się teraz pocę. O kurna, o, przegrzana, przegrzana. Nie, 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 nie! O, w końcu. Bum. Ale dostał! Teraz mam zielony lód. Dobra.
Ja mam chłopie pompę niebieską, w której, z której nie korzystam. Przez to jak zrobię tako, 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 to mam cooldown. Jak strzelę z pompy, wyjmę karabin i wyjmę pompę, to mam cooldown.
Serio?
No, bo ja mam dwie pompy w eku, bo mam niebieską jeszcze. Bo ja już zostawię sobie, to jest mój misiek. Misiek.
Ja też mam jedną pompę jeszcze wokół.
Misiak Miziakowski.
Daj się... Mam zieloną pompę, let's go!
Tutaj masz.
Nie, też mam. Ja mam szybką. O, minisy, fajnie.
O, skrzyneczka.
Podleczę się.
No nie, weź to dla mnie, weź to dla mnie, proszę, weź to dla mnie.
Dobra, tu masz minisy jak coś. I chodź do mnie.
Dobra, to ja wezmę minisy. To weź mi A W P.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Weź mi tą A W P.
Ale chodź do mnie.
Ja mam fulla, ja mam fulla.
A ty masz fulla, dobra. Tylko najpierw daj mi to.
Daj minisy. I idź ten, idź po tą A W P dla mnie, dobra?
Dobra. Zachowam ci. A, a mogę ja z niej grać też?
Dzięki. Tak.
Dzięki. A w sumie po co ci te...
Medalion! Pierdzielam się.
O Boże. No to mamy przypał. Lekki.
A jak powalę i nie zdążę dobić, to też mogę używać zielonych, czy nie?
E, jeżeli te... A ty masz szare?
No, ja mam jeszcze szare.
Aha. Słuchaj, kill. Likwidacja się liczy. Czyli musisz dobijać.
Dobra. Dobra, dobra. To lecimy w medalion. On rezuje, on rezuje!
On ryzuje?
Lecę.
O to ja nie, ja nie strzelam na razie. Zbytnio. O.
Czekaj, bo oni gdzie... Wal, wal w tego w powietrzu! Tego w powietrzu! On prawie dead jest.
Nie umiem trafić!
Też nie mogę.
dwadzieścia cztery dostał.
Pamiętaj, że to masz pięćdziesiąt kewa dodatkowe.
O sześćdziesiąt sześć dostał, to jest ten z medalionem.
dwadzieścia cztery! dwadzieścia cztery ten tutaj. Ten tutaj dwadzieścia cztery dostał.
No to jest ten z medalionem.
Powaliłeś go? Brawo.
Nie.
Pomaga. On wyleciał, wyleciał, wyleciał.
On malało. On malało, on malało, bigo.
Próbuję, ale jest w powietrzu. Kurna.
To dostaję, dostałem, dostałem od kogoś.
Dostań, dostań. Nie dostanie.
Dobra, ja gonię go.
Też go gonię. Ko- kroki, kolejne kroki.
Tutaj.
Dostał.
Chowaj się.
Tu ma, ma typa tu.
Daj killa. Daj killa.
Chodź, Boże.
Uciekaj, uciekaj, daj killa.
Spoko. Gdzie on jest?
dwadzieścia siedem.
Tu masz typa. Tu masz typa dosłownie. Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go. Dobrze. Weź. Aha, pozdro.
Czekaj. Bo jeszcze drugiego muszę załatwić. No nie wiem, oni mają go hitem z każdej strony.
O Boże. Czyli widzowie, lecimy jeszcze kolejną rundkę. I żeby challenge się zaliczył, to musimy wygrać. Albo przynajmniej być w top pięć.
Kier.
Przynajmniej top pięć.
A możemy co kill, a możemy co fraga? Możemy co fraga?
Dobra, niech będzie, zmieniamy co fraga, widzowie, bo...
Bo ja chłopie, bo ja chłopie tam dosłownie złota pompa była, nie? A jak co dwa, to łącznie się liczy, nie, niech będzie, bo ten, bo tam jest złota pompa, nie? I ty, i, i w sensie złoty karabin i go nie możesz podnieść, nie? I to jest taki ból, nie?
No wiem.
A szczególnie, że to zero ból, jakby to był z buldem. Czekaj, nie, te...
Dobra, widzowie. To na razie chyba kończymy i wrzucam jak coś do kolejnej z tej serii. Nara.